Cześć, jestem Aksarq. Dawno nie było takiego filmu, gdzie pokazywałem kołpaki z jakiegoś tam okresu czasu, także dzisiaj wam pokażę znaleziska od em, soboty w sumie, bo wcześniej nic nie znalazłem. Także tutaj macie znaleziska od soboty. No. I teraz wam je pokażę po prostu. E, a więc tak. Opel Vivaro dzisiaj znalazłem. Brudny. E, I tutaj nie ma zaczepu w miejscu. Kolejny Opel Vivaro. Inny. Bardziej strukturę przypominający. Ten jest cały ładny. Dacia Dokker. Taka schodzi farba. Tu lekko rant jest uszkodzony. Tutaj zaczep jest uszkodzony. Także tak. No i tutaj też odpadł kawałek. Kopia Mercedesa. Cały kompletny. E, bardzo rzadkie Renault Safrane. Uszkodzony niestety. Filmy, jakie znalazłem, macie. Fiat Siena jest cały, czyli ktoś go po prostu wyrzucił. Leżał długo w krzakach. Także tak. Toyota Yaris Verso. Bardzo ładna, o dziwo. Zobaczcie, jak nowy wygląda. To jest dwa tysiące drugi rok. Nie wiem, co jest powodem tego, że wygląda tak ładnie. Saab. Tak zwany krokodyl chyba. I no taki, tego dostałem. Tu ma napis Saab. Ładny jest nawet. Taki cały kompletny. Mój pierwszy Saab. I kolejny, który dostałem, to jest B M W E trzydzieści dziewięć. Niestety bez znaczka. I tutaj ma zniszczony zaczep. Ale bardzo ładny. Teraz dekielki i inne tego typu rzeczy. Renault Master. Cały. Opel Movano. Bez znaczka, też cały. Peugeot Partner. Też cały. Ładny. Jeden z dwóch. Volkswagen T cztery. Cały, ładny. Drugi T cztery z jednym zaczepem tylko.
Ford Transit, którego ktoś pomalował na srebrno. Audi A trzy. Całe. Tego dostałem. E, I teraz znaczki. Renówka z e, rozjechanego Mastera. Ford. On leżał sobie po prostu. I z Forda Focusa czy tam Galaxy, taki środek. Także to było na tyle. Macie filmy, vloga, jak szukałem z kolegą kołpaków. No i cześć.